Nie zrobić temu wspaniałemu platanowi. Dobrze jest? Tak? I tutaj przymocujemy te. Idzie, idzie, idzie.
Idzie, idzie.
Jest, jest, jest. I już. Potrzymamy tak chwileczkę.
Kamera poszła.
I dobrze, dobrze, dobrze i odjeżdżamy. Odjeżdżamy. Proszę tym samolotem nie latać tutaj. Panowie ptaki, proszę cicho. Cisza. Zaczynamy.
Jestem samicą. Jestem samicą. Jestem samicą. Samicą owaza czterorzędnego.
A ja jestem samcem, tak się chowarza czterozębnego. Żyjemy na rzepaku, kapuście i kalawiosie i mamy piękne ryje.
Żyjemy na rzepaku, kapuście i kalafiorze i mamy piękne ryje.
Niektórzy mówią, że jesteśmy szkodnikami.
Niektórzy mówią, że jesteśmy szkodnikami.
My w to nie wierzymy. A ja robię to tak. Przepraszam, nie zawsze trafiam. Albo tak. Znowu się nie udało.
Oni są niezapokojeni. Po co im te ryje? Po co tak długo żyją? Tak więc wszystko byłoby proste. Gdyby nie oni. Ta druga bliska połowa gatunku. Te samce. Ojojojojo! Wali po głowie.
Now or never.
Zarodnik się znalazł. Nic z tego nie będzie. Nie podoba mi
One traktują nas jak najgorszych łachudrów. Krzyczą na nas. Spędzają. Kopią.
I stąd ty samcie. I stąd ty samcie.
Co się pani przyczepiło? O już.
Fiu, fiu, niezła lala.
Czego on chce? Czego on chce?
Calm down, baby, be easy.
A jesteśmy łapami.
Calm down, baby, be easy.
Jak to dapia? Jak ja to zadziornie? Jak ja to namony? Gdzie taki ulung? Cisnie daje.
Już?
Idź stąd, potworze.
Próbuję skubana kopać. Jeszcze chwilka. Jeszcze moment. Teraz! Bingo! Płynie, płynie rzeka genów. Chce się dziś!